Mamy wykresy funkcji i dla tych wykresów funkcji mamy podać dziedzinę, zbiór wartości, przedziały monotoniczności oraz mamy też powiedzieć, jakie jest rozwiązanie, jaki jest zbiór rozwiązań nierówności. Ja tu już tą nierówność napiszę. F od x ma być większe bądź równe od jeden dla obydwu wykresów. No to tak, tutaj mamy przede wszystkim podaną jednostkę, że tu jest jeden, czyli jedna kratka oznacza jeden, oczywiście tutaj mamy zero. Analogicznie na tym drugim rysunku mamy w ten sposób. Co jest dziedziną tej funkcji? No to policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tutaj mamy minus sześć. Dziedzinę określamy zawsze na osi x-ów, a zbiór wartości na osi y-ów. Czyli dziedziną funkcji będzie przedział od minus sześć, kółeczko zamalowane, czyli domknięty, do i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, tutaj mamy liczbę pięć i też kółeczko zamalowane, czyli przedział domknięty. Teraz zaznaczymy, określimy zbiór wartości, wyznaczymy. Zbiór wartości na osi y, czyli idziemy od dołu, no i jaką tutaj mamy najniżej liczbę. Tu mamy ewidentnie minus dwa, czyli zbiór wartości to będzie przedział od minus dwóch do i teraz idziemy do góry jeden, no i tutaj mamy do dwóch. I też domknięty, bo tutaj mamy liczby jak najbardziej. Teraz przedziały monotoniczności. No to gdzie ta funkcja jest rosnąca? Funkcja jest rosnąca dla x należącego do przedziału. I teraz zobaczcie, ta funkcja rośnie tutaj, idzie sobie tak do góry, widać, od minus sześć domknięte, podajemy maksymalne przedziały monotoniczności. Tu mamy minus trzy, ona dotąd rośnie, do minus trzech. Suma, przedział gdzie rośnie? Rośnie tu, tylko nie myślcie, że od minus dwa, bo my podajemy dla x-ów. X tutaj w tym miejscu wartość na osi x-ów jest zero, czyli rośnie od zera i do tego punktu tutaj rośnie tu dotąd, a zatem do cztery na x-ach. Jeszcze raz mamy podać argumenty, dla których funkcja jest rosnąca, czyli odczytujemy te argumenty z osi x-ów. I zobaczcie, funkcja rośnie w tym przedziale, tutaj mogę tak nawet zaznaczyć, w tym przedziale jest rosnąca, czyli tu mamy wartości od minus sześć do trzech i potem rośnie tutaj, czyli od zera aż do czterech. No, może wygumuję, żeby nam to tutaj nie Zaśmiecało. No i teraz mamy, gdzie jest funkcja malejąca. Funkcja będzie malejąca dla x należącego do jakiego przedziału. Zobaczcie, ona nam maleje tutaj odtąd, czyli od minus trzech aż dotąd maleje, czyli do zera. A zatem przedział domknięty od minus trzech do zera. No i więcej nie mamy funkcji tutaj malejącej. Ale mamy jeszcze funkcję stałą i zobaczmy, gdzie ta funkcja jest stała. Funkcja jest stała, ja może tutaj napiszę, patrzę, żeby mieć miejsce. Tu funkcja będzie stała dla x należącego do jakiego przedziału. No to tutaj jest stała w tym kawałeczku, czyli domknięty od czterech do pięciu. Czyli funkcja jest stała tylko w tym przedziale od czterech do pięciu. Mamy jeszcze rozwiązać nierówność, że funkcja f od x ma być większa bądź równa jeden. To popatrzcie, narysuję sobie tą linię tutaj równą jeden. Tutaj mamy x równy jeden i mamy mieć większe bądź równe. Równa jest tu, a większa bądź równa to będzie tu w tym przedziale. Zgadza się? Czyli teraz tutaj może na czerwono napiszemy f od x jest większa bądź równa od jedynki dla x należących do jakiego przedziału? Od tutaj mamy trzy, czyli od trzech domknięty do pięciu domknięty, bo tam jest wszędzie zaznaczone. Suma, jeszcze taki zbiór jednoelementowy, zobaczcie tutaj liczba minus trzy. Dla minus trzech wartość tej funkcji różowej jest jeden. A zatem dodajemy ten zbiór jednoelementowy minus trzy. Mi się bardzo ten zapis nie podoba, ja to może poprawię, bo to tak niefajnie, że funkcja jest stała. Napiszemy sobie tutaj może z drugiej strony, żeby to było widoczne, bardziej nie wchodziło nam na wykres. Funkcja jest stała dla x należącego do przedziału domkniętego od czterech do pięciu. I teraz zajmiemy się tą funkcją po prawej stronie, wykresem tej funkcji i zrobimy tak samo wszystkie te, dokładnie te same rzeczy, które omawialiśmy na tamtej funkcji. Dla tamtej funkcji jeszcze można by podać miejsca zerowe i zobaczcie, to x zero należy do takiego zbioru. Jakie to będą miejsca zerowe? Minus sześć, Minus trzy nie, minus dwa. Tutaj mamy miejsce zerowe, minus dwa. I jeszcze po prawej stronie tutaj mamy miejsce zerowe, czyli miejsce przecięcia wykresu z osią x-ów i to jest dwa. Czyli też wypisałam miejsca zerowe tej funkcji. I teraz zrobimy tą funkcję. Zaczynamy od dziedziny. Co jest dziedziną tej funkcji? No to liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli minus pięć, a zatem przedział domknięty od minus pięć do raz, dwa, trzy, cztery do pięciu. Teraz co będzie zbiorem wartości tej funkcji? Zbiór wartości funkcji. No to na osi y, tu jest oś x-ów argumenty, czyli dziedzinę, wartości na y. Od jakiej wartości tu zaczynamy? Od minus dwóch, domknięty przedział, dojdziemy, tu mamy jeden i tu największą wartość mamy dwa. Teraz gdzie ta funkcja będzie funkcją rosnącą? Funkcja jest rosnąca, tutaj napiszemy f rośnie dla x należącego do przedziału. I teraz ona rosnąca jest tutaj, zobaczcie, w tym przedziale odtąd dotąd, czyli od zera do dwóch. Funkcja jest rosnąca dla x należących do przedziału od zera do dwóch. Gdzie ta funkcja jest malejąca? Funkcja jest malejąca dla x należących do jakiego przedziału? Maleje nam odtąd aż dotąd. Tu co prawda jest takie przełamanie, ale cały czas jest malejąca. Czyli dla x należących do przedziału od minus pięć domknięty do tutaj dotąd. Pamiętajcie, że odczytujemy na osi x-ów, a na x-ach tutaj ta wartość jest zero. I teraz jeszcze mamy funkcję stałą. Gdzie funkcja jest stała? No funkcja jest stała dla x należących do przedziału domkniętego tutaj w tym kawałku jest stała, a zatem na pewno od dwóch. Tu mam trzy, cztery do pięciu. Funkcja jest stała w przedziale od dwóch do pięciu. No to jeszcze jak tam wypisaliśmy miejsca zerowe, to tutaj też możemy te miejsca zerowe wypisać. Jakie to będą miejsca zerowe? X zero należy do przedziału, do zbioru. I teraz tak, tutaj mamy minus dwa i z tej strony, no tutaj dokładnie nie wyznaczymy, ale załóżmy, że tu przechodzi przez środek tej kratki, a zatem jeden i jedna druga. I to będą miejsca zerowe tej funkcji. Jeszcze musimy rozwiązać nierówność, a mianowicie, że f od x jest większe bądź równe od jeden. No to tutaj zaznaczymy sobie Zobaczcie, w ten sposób. Większe bądź równe to tak, większe tu są, tu jest równe jeden i na tym odcinku też x są równe, wartości funkcji są równe jeden. Wobec tego f od x jest większa bądź równa jeden dla x należącego do przedziału od minus pięć domknięty do ilu tutaj mamy? Do minus trzy też domknięty. Suma i teraz tutaj jest jeszcze, zobaczcie, od dwóch domknięty do pięciu domknięty.